Siema, z tej strony Seba kropka P L i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> A dzisiaj jest unboxing z gry Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Tu tak macie przód, tu jest taki boczek i tutaj tył. O, sprawdzę, czy nie ma czegoś w środku. Czekaj. Dobra. Tu jest tylko tak, płytka, instrukcja, tu jest, jest jakaś instrukcja. No i tu jest PlayStation Store. Nie, Plus, sorry. Play, P S Plus. I w sumie tyle. No, no to jak się wam spodobał odcinek, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, bo no mało brakuje do stu pięćdziesięciu. No a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie i cześć.